Czy na dni otwarte należy się umówić? Jeśli tak, proszę o informację. Chciałabym pojawić się na dniach otwartych. Bardzo mi miło, że piszecie i już pytacie o dni otwarte. W ostatnim czasie mamy mnóstwo wiadomości i telefonów. Już śpieszę z odpowiedzią, jak to aktualnie wygląda. Na ten moment dni otwarte planuję na przełom września i października i zapisy na te spotkania wystartują w połowie września. O wszystkich szczegółach samych dni otwartych i szczegółach zapisów na dni otwarte będę informować na naszych profilach już końcem sierpnia, dlatego serdecznie zachęcam do śledzenia wszystkich profili na Facebooku, na Instagramie i tutaj na TikToku, żeby nie umknęło. Jak to było w poprzednich latach, tak samo i w tym roku. Zapisy na spotkania konsultacyjne otworzymy konkretnego dnia o konkretnej godzinie poprzez profil na Instagramie. Natomiast w tym roku nowość dla subskrybentek kanału na TikToku będzie pierwszeństwo w zapisach. To one w pierwszej kolejności dowiedzą się o terminie otwarcia zapisów i to one w pierwszej kolejności będą miały możliwość zapisania się na te spotkanie. Dlatego jeśli zależy Ci na tym, żeby pojawić się u nas właśnie na dniach otwartych, serdecznie zachęcam do śledzenia wszystkich profili, zarówno na Facebooku, Instagramie, jak i TikToku, tak żeby informacje o dniach otwartych i o zapisach po prostu nie umknęły i nie przeleciały gdzieś na tablicy. Natomiast jeśli chciałabyś mieć pierwszeństwo w zapisach i jako jedna z pierwszych móc umówić się na spotkanie na dni otwarte, zachęcam do subskrypcji kanału na TikToku, na którym już od dokładnie 11 dni publikuję każdego dnia jedną nowość z kolekcji 2026. Są to spoilery, które nie pojawią się nigdzie indziej na naszych profilach przed otwarciem sezonu. Zachęcam do śledzenia profili, do subskrypcji kanału na TikToku, a już końcem tego tygodnia będę miała dla Was fantastyczną wiadomość o wyjątkowym wydarzeniu, które czekać na nas będzie już wkrótce, także śledźcie profile i czekajcie, bo będzie warto.